Cześć, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z Minecraft Hardcore. I dlaczego tu jest tyle świń? Ja tego nie wiem, ja tego nie planowałem. Dobra, e, tak jak mówiłem, lecimy sobie po trzcinę, która nam się na pewno przyda, żeby sobie tutaj, prawda, zasadzić. I będziemy mieli dostęp do dużej ilości trzciny, kartek e, um, i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Punkcik dom mam zaznaczony, tak więc nie będę miał problemu ze znalezieniem domu. Znalezieniem, tak właśnie. Polska mowa. Wypiję, zjem i tak dalej. Dobra. I lecimy, nie wiem, gdzieś w tą stronę. Nie pamiętam w sumie dokładnie, od której strony przyszedłem, więc troszkę mi jest teraz ciężko obrać kierunek jakiś konkretny. Ale myślę, że nie będzie większego problemu. Okej. Tu mamy lasek. Jak będę gdzieś widział na horyzoncie trzcinę, to po prostu po nią podbiegnę i tyle. Nie wiem, ile jej tam konkretnie potrzebuję, no ale zawsze trochę tam fajnie mieć. O, proszę bardzo, jakaś tam już będzie, dziękuję. Super, zawsze te dwie sztuki więcej, hehe. Dobra, wziąłem oczywiście troszkę ziemniaczków i nawet troszkę pochodni jeszcze, żeby po prostu w razie W, gdybyśmy na przykład do jakiejś jaskinki małej wstąpili czy coś, to żeby po prostu była. Wypierdzielaj, z ciebie nic nie wypada, jesteś bezużyteczny, kurna. Ja pierniczę, ale tego nasrało i łazi to takie menda, taka dziwna, nie wiem, co to jest w ogóle. Jakiś dziwny robal po prostu. Dobra. Eee... <laughs> Ciul. Lecimy przed siebie. Mam nadzieję, że butelek mi z wodą wystarczy. Mogę wziąć w sumie troszkę więcej, bo jak będę sprintował, to strasznie mi będzie pragnienie leciało. No ale trudno. Jak już będę na skraju, że tak powiem, wyczerpania, to na szybkiego wezmę, nazbieram trochę tam drewna, zrobię sobie piecyk, prawda, i podstawowy survival już, już jest znany, więc nie ma się czego bać. Dobra. O. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Nie widzę, a nie, dobra, jest trzcina, już chciałem mówić, że nie widzę, aha, ha, ha, się pokazała menda, no dobra. Żeby nie było, że Że, że jej nie ma, tak? No to dobra, dawajcie to, kurna, zrespimy mu się chociaż te cztery sztuki, za, nasz zamknij się na chwilę. Nie, nie, nie zamknę się, nie, nie ma mowy. Ja potrzebuję więcej trzciny, kurna, więcej. Więcej, panie, dawaj trzciny, bo potrzebuję jej dużo na chrzciny. <laughs> Nieważne. Ja nie umiem rymować, nie umiem, nie wiem, freestylować i tego typu rzeczy, no nie umiem robić. W sumie tam mamy krówki, a skóra też nam się bardzo przyda, więc poczekajcie, wypiję sobie wody. Mm, wodzionka, dobra. Króweczki moje kochane, dajcie skóry! Skóry, no daj, fura skór. Teleportowała się! Rąbana. Dawaj skóry. No nie chcę stejków, ja chcę skóry. Znaczy stejki są dobre, ale bardziej skóry potrzebuję. O, dwie skóry, dobra, ta już była bardziej hojna. O, ta jeszcze dała też skórę, dobra, o, i ta też dała skórę. No i bardzo ładnie, tamta jedna coś się po prostu nie sprawdziła i była niegrzeczna i w ogóle, dobra. Lecimy gdzieś w tą stronę. Nie pamiętam, mówię konkretnie, gdzie ja tutaj, skąd ja tutaj przylazłem. Okej. Tu mamy jakieś jaskinki. Czy uda mi się tu wskoczyć? W ogóle ile tu jest kratek? Chyba mi się nie uda, ale spróbuję. I parkour, motherfucker. Yeah! Udało mi się. E. Łapka w górę za ten prześwietny skok. <laughs> Dobra. Spoko, spoko, spoko. Spoko Maroko, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Króweczki moje kochane, dawajcie mi dużo skóry, dużo żarcia, nie zginę wtedy, dziękuję. No wiecie, wy musicie zginąć, żebym ja mógł przeżyć, nie? No taka jest kolej rzeczy, przykro mi bardzo. Critical hit! Dobra, zjedzmy sobie troszkę kotlecioków. Da, tego na razie nie będę jadł. <clears throat> I lecimy w stronę tutaj gór. Gdzieś może pod górami jakieś coś tam trzcina będzie. W ogóle bardzo, bardzo przyjemny teren taki tutaj, taki, taka mała górka się zrobiła. A nie, tam się po prostu pali. Myślałem, że nie wiem, coś tam się ruszało, jakiś domek, kuźwa czy co, a to lawa po prostu tam była. Ale dużo krówek, dzień dobry, dzień dobry. Dzień, ne, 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 ne. Nie ma sensu, żebym je prowadził aż ponad te pięćset kratek do domku i je gdzieś tam rozmnażał. Jak po prostu się zrespią gdzieś bliżej, to zamknę je gdzieś w jakiejś zagrodzie i będę miał wtedy, prawda, dostęp do świeżego mięska. A tak na razie po prostu je sobie zaciukamy, że tak powiem, na żywca. No sorry, nie? Jakbyś się nie wierciła, to zrobiłbym to szybciej. No, nie marudź. Dawaj skórę, kurna. Fura, skóra i komura. Bitches! Dziękuję bardzo. Ej, tobie również dziękuję. Wszystkie oczywiście będziecie na odcinku, żeby nie było, nie? Chcecie być na odcinku, ja wiem, że chcecie być na odcinku, proszę bardzo. Ale za to musicie coś dać, bo ja tak to, to nie, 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 ale spokojnie, dziękuję bardzo.
Wypiję sobie wodę. Akurat trzy i pół kropelki, super. Dawaj mi... No, dziękuję bardzo. E, ile tego mam? O, dwadzieścia skór, dobrze, fajnie. Kolejne dwadzieścia tam tych książek będzie. Czyli to daje nam kolejnych siedem e, półek z książkami. A półek z książkami potrzebuję konkretnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, dwa poziomy, dwadzieścia cztery minimum potrzebuję chyba. Nie, nie dwadzieścia cztery, a jeszcze po, jeszcze trzy, no dwadzieścia siedem minimum chyba potrzebuję półek z książkami, żeby móc enchantować na trzydziesty level. O ile mnie pamięć nie myli, o ile się nie maźnąłem w obliczeniach moich zarąbiście profesjonalnych. Dobra, tam jest jeszcze jedna krówka. Ja wiem, ja wiem, mieliśmy iść po trzcinę, wszystko. No ile tu jest krówek? Powytłukę wszystkie krówki, kurna, i, i nie będzie w ogóle w grze krówek. Potem będę łaził, gdzie te krowy, gdzie te krowy? Ale będę miał dużo za to stejków. Sorry. O, już mam stack stejków. Stack stejków, jak to zarąbiście brzmi. Stack stejków. Powiedz, powiedzcie to ze mną. Stack stejków. Bo to nie jest, bo to nie jest, to nie jest sy, tak? To jest, to jest takie sy przez, przez szy, takie, takie stack stejków. No i wszyscy. Stack stejków. <laughs> Jestem ciekawy, czy ktoś mówił razem ze mną. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu, że mówiliście razem ze mną. <laughs> Bo się czuję teraz głupio. Oh my god. O, mamy trzcinę, okej. Ej, no, no nie spierdzielaj, bo będę machał na prawo i lewo mieczem, jeszcze sobie w oko dziabnę i co będzie? Jest niebezpieczne takie wymachiwanie mieczem, naprawdę. Musicie mi uwierzyć. Dobra, robi się noc. Uuu, będzie nieciekawie, będzie wojna, kurna, coś czuję. Z mobami, armia mobów, armia creeperów, zombiaków i wszystkiego całego rodzaju po prostu. Dobra, ja sobie biorę trzcinę. Ta trzcina w ogóle wyrosła w pizdu do wysoko. Dobra, jeszcze was tylko trzy zaciukam i myślę, że będę zaspokojony na jakieś tam pięć minut. Eh, give me that. Thank you. Okej, mamy dwudziesty ósmy level. Uh, tam mamy trzcinę, tak, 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 ja widzę, ja widzę ją, spokojnie. Tam mamy krówki, ale już krówki na razie zostawię. trzydzieści jeden skór, super. Myślę, że ta liczba na razie mi starczy. Ale tak w razie W jeszcze zaciukam te trzy krówki, bo coś czuję, że zacznę robić książki, to pewnie mi akurat zabraknie tych dwóch, trzech sztuk yy, skóry, nie? Więc, więc żeby nie było, żeby nie było, prawda? No dla zasady, tak, no to, no to, no, no w razie W, prawda? No, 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 no przykro mi bardzo, no ale, ale robię to szybko, nie? No, wiecie, tak żebyście nie musiały długo cierpieć. No nie ucie-, no i teraz będziesz ucie-, no i teraz krwawisz, no i uciekasz, no i po cholerę uciekasz, no chodźcie tu. <laughs> Dobra, trzydzieści trzy, to już myślę na razie nam starczy. Ale tam są jeszcze krówki, what? Dobrze, tu nie było dziury, bo bym pomyślał, że zrobiłem najbardziej hardkorowy skok świata. Mogę sobie, prawda, biegać z pochodnią, będzie tak jaśniutko, fajnie. Oj, spadła. Dobra, tu mamy w sumie węgla, którego też mogę od razu sobie wykopać, jak już tutaj jestem. Zombie, słyszę go, czuję go na plecach po prostu. Dosłownie. Idzie, idzie, jeszcze nie podszedł, ale już idzie. No co, no co, panie zombie? Co powiesz, panie zombie? Jesteś zerem, dobra. E, tam mam jakieś światełko, tam Herobrine mieszka. E, lecimy tutaj sobie, wykopiemy to żela-, żelazo, tak, tak, to jest żelazo, czarne żelazo, to jest takie nowe, dodane do gry, nie? No. Ja mam takie modyfikacje, że zmieniam sobie żelazo na czarne. <laughs> Nie no, żartuję. Dosyć tych, tych głupstw, Edgy, weź się zachowuj. Wow, jaka dziura. Powiedział, po czym wskoczył, nie zważając na nic, nie no dobra. Aż takim hardcorem to ja nie chcę być. Znaczy tam jest woda w sumie, bym nie zginął. O ja, o, jeszcze bym ominął czarne żelazo, no ja pierniczę. Dobra, pozbieram sobie to jeszcze. A co? I lecimy dalej jeszcze w poszukiwaniu. Ile ja tej trzciny mam? dwadzieścia cztery sztuki. No nie jest źle, ale to jest troszkę mało. Potrzebuję dosyć sporo, e, książek. Tu mamy w sumie żelazo, to mogę je pozbierać. A co? Jak już tutaj jestem, prawda, no to, to żal by było tak nie zebrać, bo tak ładnie wygląda, nie? No i w ogóle. Dobra. Fajnie mieć to Dynamic Light, ponieważ mogę sobie w miarę fajnie oświetlać wszystko tutaj. Bez konieczności tak naprawdę stawiania tych pochodni. Chociaż i tak je stawiam, no ale przyzwyczajenie, nie? Dobra, dwudziesty dziewiąty level, zaraz będę miał trzydziesty i tak naprawdę fajnie było wtedy udać się naprawdę do domku, ogarnąć sobie enchanting table, gdzieś go tam postawić niedaleko i, i sobie, prawda, coś w końcu, e, zenchantować. Do was nie idę wypierdzielać mędy jedne cholerne, dobra. Czy idziemy gdzieś w tą stronę? Tą stronę, tu mamy creeperka, do którego nie chcę podejść, bo mi menda wybuchnie na twarz i będzie, będzie Lipton. Okej, lecimy gdzieś jeszcze w tą stronę, tu mamy tą lawę, co się tutaj coś fajczyło. W sumie tą lawę mógłbym, znaczy nie, nie mam wiaderka z wodą, więc to mi na razie mija się z celem. Ale mógłbym sobie na przykład wylać na nią wody i zrobić sobie z niej obsydian, chociaż to będzie dosłownie tam chyba jedna sztuka. Ale właśnie, trzeba by było ogarnąć obsydian jak najszybciej. Eee, I gdzieś w kolejnym, czy tam w kolejnym, czy tam w kolejnym odcinku, nie, bo w kolejnych odcinkach przynajmniej dwóch będziemy się zajmować budową domku, także to, e, to możecie się na to w sumie przygotować, że nie będzie jakiś wypraw, walk i w ogóle, ale myślę, że potem przeniesiemy się, e, jeżeli uda nam się zrobić portal do, e, Netheru. Jak ta lawa pięknie wygląda, dobra.
Eee, wow! Ale kanion ładny. I tam creeper na dnie. Okej, fajnie to wygląda ogólnie. Jej! Nie no, tam nie zrzucę. Jej! Fajnie takie światełko można rzucać. To, to jest bardzo fajny ten. Dobra, to ja sobie tutaj dam waypointa, że... Ym, jak się nazywa to? Kanion. I tyle. I mamy kanion. Yy, zawsze warto, prawda, zaznaczyć sobie taki punkcik, bo jak będziemy szukać jakiejś jaskini fajnej, no to myślę, że akurat kanion, yy, jakby, że tak powiem, zalicza się do takich fajnych. E, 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 si, e, synek, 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 nie skacz, dobry? E! No musiał mi jeszcze, no musiał, no musiał mnie, no musiał mnie jeszcze dziabnąć dwadzieścia pięć razy, no bo czemu by nie? Eee, dobra, już, już was zabiję. Jak już się tak kurna pchacie, żeby was zabić, to proszę bardzo, zabiję was. Ten w ogóle, on idzie właśnie ze, ze szklanym mieczem. Tak wygląda szklany miecz, bez jaj. Daj, no daj mi go, no daj mi go, pokażę widzom jaki... Eee, dupa, nic nie pokażę, bo, bo nie wyrzuciła menda, no. No co za, co za menda, no. Ja chciałem tylko pokazać wam, jaki słaby damage jest. Tak jak żelazny ma damage'u plus sześć, tak szklany ma plus pięć, czyli jest albo... On jest chyba taki sam jak kamienny. Chociaż nie wiem jak z wytrzymałością, pewnie jeszcze mniej... A nie, faktycznie jeszcze mniej wytrzymało. On ma tylko paręnaście chyba użyć. Yy, także jest bardzo, bardzo słabo. Tam mamy trzcinę, tu mamy jeszcze krówki. trzydzieści siedem skór, nie potrzebuję. Nie, myślę, że to już mi naprawdę starczy. Jak nie będę... Jak mi po prostu zabraknie, to będę się potem tym martwił i, i potem sobie po prostu będę to ogarniał. Zaraz mi się w ogóle miecz skończy, dosłownie kilka uderzeń. Zmarnowałem to troszkę, prawda, na krówki. No, jakie twarde te zombiaki, ja pierniczę. Szkoda, że odpływanie w wodzie nam się nie regeneruje ten, to pragnienie, to by fajne było. Tam idą zombiaki kolejne, jakieś małżeństwo, prawda? Ja nic nie mówię, ja se zbiorę tylko te dynie, bo fajne są. Zbiorę se dynie, bo dynie są ogólnie fajne, no nie wiem, jakiegokolwiek nawet oświetlenia, czy do walki na przykład z Endermanem, tak, żeby nas w sumie nie widział. Znaczy, żebyśmy nie patrzyli mu w oczy po prostu. To jest w sumie takie dziwne, bo jakby patrzymy mu w oczy, ale nie patrzy. Eee, czy tu jest coś ciekawego? Nie, czy tu się po prostu świeci coś? Aha, dobra. Eee, właśnie, można by było udać się w jakieś e, poszukiwania też lucky bloków, bo to też jest bardzo fajna, fajna rzecz po prostu, e, która nie wiem co, co jaki tam obszar, co jaki tam czas się generuje jakkolwiek. I ja pitole, za dużo was tu, normalnie za dużo. Ja sobie pójdę tędy, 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 tędy.
Au, dostałem w dupala normalnie. Dobra, tędy, oj, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, pek, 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 ja pierniczę! Jej! Nie traficie mnie, nie traficie mnie, jestem, jestem nie do strzelenia, nie do ustrzelenia, nie do trafienia, hehe. Dobra, lecimy gdzieś w tamtą stronę. W sumie tędy tak jak szedłem, zrobiłem takie małe kółeczko, ale całkiem w tamtą stronę gdzieś pobiegnę. Nie wiem, czy tam w ogóle jakiś teren będzie, ale można to sprawdzić. Patrzę, czy gdzieś na mapce nie ma przypadkiem jakiegoś jednej, jednej kropeczki żółtej, yy, która by mogła świadczyć o tym, że jest gdzieś lucky block, albo chociażby ten. Dlaczego mi się wyświetlają szkielety i pająki, skoro ja wyłączyłem tą opcję w tym radar? No patrzcie. No nie ma tego. Szkieleton jest wyłączony. Nie, enable mob icon. Nie, no dobrze jest. Bo tak to jest, że widzi, a tak to jest, że, że nie widzi. No i tyle. To nie wiem, dlaczego tak się, tak się dzieje po prostu. Dobra, mniejsza o to. Eee, łatwiej jest znaleźć na pewno lucky bloki, które są w takich tych strukturach yy, kwarcowych, czy jakichś tam innych. Ale tu dużo kwiatków jest, ja pierniczę. Co mnie tam łazi? Halo? Halo? Łazi mi gdzieś ta menda pod nogami. Tu żeś łazisz, ja pierniczysz. Jej, ja nie złapiesz mnie, kurde, nie ma. Łoty, kurde, nie no, będzie mnie strzelał. Nie strzelaj, panie. Nie strzelaj, ja uciekam, ja nic nie chcę, do widzenia. Mam nadzieję, że jeszcze jakiegoś na przykład Lucky Blocka znajdę, albo... O, o, coś tu jest, tylko to jest chyba ten taki drugi rodzaj, taki un unlucky, czy jak to tam. Ała. No! Ah, my god. Nie zauważyłem go. Musiał mi wystrzelić akurat praktycznie pod twarzą. Zarąbiście po prostu, zarąbiście. O, jest, ale to jest właśnie ten. A ja nie wiem, czy ja go przypadkiem nie wykopywałem. Tak, ja go wykopywałem. Nie pamiętam, co z tego wypadło, ale na pewno nic fajnego, bo bym wam się pochwalił, że mi wypadło coś fajnego. No i po cholerę mi tu idziesz, panie. No po cholerę, no wypierdzielaj, panie. Yy, dobra, to polecę i tak jeszcze sobie w tamtą stronę. Tu widzę w ogóle niedaleko gdzieś jakiś kanion, też fajna rzecz. Eee, no i w sumie chyba jeszcze w następnym odcinku nie zajmiemy się budową domku, tylko jeszcze zwiedzaniem, <laughs> hehe, bo tu bardzo fajne tereny i bardzo fajne rzeczy się dzieją, tak więc jeszcze... No nie mów, że jeszcze mnie będziesz atakował, no co za menda, no wypierdzielaj, no a, ła, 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 ła. Teraz będę walczył z siekierą, kurde, bo już nie mam miecza, dobra. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście strzelcie łapkę w górę, bądź napiszcie komentarz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i na razie i ruszamy w następnym odcinku dalej w poszukiwaniu. Tam mam jeszcze trzcinę. W poszukiwaniu, mam nadzieję, jakichś lucky bloków albo jakichś innych ciekawych struktur. Więc dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się i na razie. Pa, pa!